Szanowni Państwo, do 2019 roku szpital nie miał żadnej informacji o wydanej decyzji, o budowanej i bądź planowej do budowy inwestycji na działkach 207 i 208 przez poprzedniego dewelopera i obecnego dewelopera. Dopiero w 2019 roku otrzymaliśmy wiadomość od mieszkańca, który jest właścicielem działki koło tych działek, pisemną wiadomość, że obecny deweloper chce budować apartamentowiec o wysokości 35 metrów i wchodzi w korytarz naszego lądowiska, który istnieje już 9 lat. I proszę Państwa, decyzja ta jest w sprzeczności z decyzją z 2006 i 2007 roku. I proszę Państwa, dowiedzieliśmy się wtedy, w 2019 roku, że w 2008 roku została wydana decyzja dla budowy apartamentowca przez poprzedniego dewelopera. Natomiast obecny deweloper w 2018 roku kupił z pozwoleniem na budowę z 2008 roku i miał świadomość tej kolizji. Lądowisko w tym czasie cały czas funkcjonowało. Utrzymując jednak mimo to nie powiadomił szpitala i proszę Państwa, i wniósł o zmianę decyzji. I otrzymał tą zmianę decyzji w czerwcu 2020 roku, o pół metra niżej, czyli na 34,5 metra. Muszę powiedzieć, że ta decyzja już była z powiadomieniem do nas i zostaliśmy stroną, jak powiadomiła nas wydział, że oni mają decyzję. I proszę Państwa, natomiast w 2012 roku został uchwalony plan zagospodarowania przestrzennego na teren Żabiniec Południe, że ten plan wyraźnie zabezpiecza funkcjonowanie szpitalnego lądowiska, dając gwarancję zachowania istniejącej ścieżki podejścia w ten sposób, że między innymi na działkach 207-208 objętych pozwoleniem na budowę nie wolno stawiać obiektów wyżej niż 16 metrów. Proszę Państwa, Szpital odwołał się do pana wojewody, wojewoda uchylił. Szpital zastosował, pismo wystosował do ministra infrastruktury, a ten skierował do głównego inspektora nadzoru budowlanego w randze ministra i szpital domaga się uchylenia decyzji z 2008 roku. I proszę Państwa, szpital chciałby poinformować opinię publiczną i wszystkich krakowian, że <clears throat> my nie sprzeciwiamy się, żeby deweloperzy budowali wszelkie apartamenty koło naszego szpitala, ale my bronimy naszej infrastruktury i nie może nowy apartamentowiec zaburzać i tu kolidować, proszę Państwa, infrastrukturę szpitala, przede wszystkim lądowań helikopterów. I proszę Państwa, aktualnie w wyniku działań dewelopera Państwo wiedzą, że postawili dźwig żuraw w wysokości 28 metrów, długie ramię jest na 30 metrów. I tu chciałam powiedzieć, proszę Państwa, i przez to wstrzymał realne przyloty helikopterów z pacjentami, których mamy ratować zdrowie i życie. I proszę Państwa, nie są prawdziwe pojawiające się w prasie twierdzenia dewelopera, że najpierw zostały wstrzymane loty, a potem postawili dźwig. Nieprawdą jest, dlatego że spis, który ja otrzymałam od LPR-u jest, że najpierw postawili dźwig, czyli tak zwany żuraw, i w godzinach nocnych ja otrzymałam maila od LPR-u, że są wstrzymane loty, dlatego że na ścieżce nalotów powstał dźwig. Szpital, lądowisko przy szpitalu obsługuje szpital wojskowy, szpital nasz Narutowicza i częściowo szpital Jana Pawła II. Bo jak są zaburzenia atmosferyczne, śnieżyce, deszcze, to helikoptery nie lądują na dachu w szpitalu Jana Pawła, czy wojskowe, które są cięższe, lądują na naszym lądowisku i przewożą pacjentów karetkami do Jana Pawła lub karetką do szpitala wojskowego. Istnieją bowiem wątpliwości co do tego, czy decyzja pierwotna dewelopera z 2008 roku o pozwoleniu na budowę nie wygasła z uwagi na brak rozpoczęcia budowy budynku w przewidzianym prawem terminie, bo nic się nie działo. Jak wynika z uzasadnienia decyzji wojewody małopolskiego, co otrzymaliśmy, Prace nie zostały zakończone, roboty budowlane przez 9 lat jako prace przygotowawcze. Również wojewoda małopolski ponadto w uzasadnieniu powyższej decyzji wskazał, iż w dzienniku budowy dokonywano poprawek w datach dokonywanych wpisów. Niezbędna jest zatem analiza zapisów dziennika budowy. I dlatego myśmy się odwołali i teraz administracja na pierwszym, drugim poziomie i na najwyższym ma to zbadać, czy decyzja z 2008 roku jest w obiegu prawnym. I stąd szpital nie może się zdecydować i nie może pozwolić, żeby finansować prace, które cały czas powtarza deweloper zrobi. Deweloper tylko chce pokazać, że na swój użytek, żeby wybudować apartamentowiec. Natomiast jest to niekorzystne po analizie, a z drugiej strony przytoczyłam przykłady, przez które szpital nie może się zgodzić na finansowanie inwestycji nowego, bo to by był nowe lądowisko przez dewelopera. Nawiązując do tematyki dostosowania lądowiska, od 1 stycznia 2022 do obowiązujących przepisów muszę Państwu powiedzieć, że zostało wydane rozporządzenie ministra zdrowia, który stwierdził, że wszystkie lądowiska w całej Polsce wybudowane do 2019 roku mają być dostosowane do końca roku. A więc nasze lądowisko jest prawne, legalne i działa zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. I ja jako dyrektor szpitala nigdy się nie zgodzę na takie pojęcie i szpital się nie zgodzi, że lądowisko jest nielegalne i nie działa w mocy prawa. Podkreślam jeszcze, lądowisko jest prawomocne, oparte na decyzjach prawomocnych i legalne.
W przestrzeni publicznej różne krążą informacje, różne jakby pisma i oświadczenia, natomiast dla szpitala istotnym jest konkretna informacja od użytkownika, który użytkuje to lądowisko. Taka informacja do szpitala wpłynęła 30 marca, że zostaje zawieszone lądowisko i że LPR nie będzie przylatywał na lądowisku.
30 w godzinach nocnych.
Od dnia 30 marca taką informację powzięliśmy.
Z powodu postawienia dźwigu.
Oficjalną.
Takie jest pismo, ja mogę przekazać.
Dziękuję.
No nie możemy w tym momencie najgorszym Najgorszego natężenia fali zachorowań skorzystać właśnie z tego lądowiska, bo w momencie przetransportowywania chorego do innego ośrodka również wykorzystywane były właśnie helikoptery i pomagał nam w tym LPR.
I dzisiaj otrzymałam od pana wojewody decyzję o to, że mamy zwiększoną ilość łóżek na 7 respiratorów i na intensywną terapię i również działania alokacyjne, jeżeli trzeba będzie przewozić, transportować pacjentów drogą lotniczą LPR-u i wojskowego do innych szpitali lub do innych regionów. Dzisiaj w nocy też otrzymaliśmy telefon akurat z Opola, bo szukali miejsca na neurologię. Proszę Państwa, to nie może tak być, bo jednak przede wszystkim cel publiczny jest, to znaczy ratowanie zdrowia i życia pacjentów.
Część oświadczeń dyrekcji szpitala nie odpowiada prawdzie. Ja harmonogram korespondencji zarówno ze szpitalem, zarówno z lotniczym pogotowiem ratunkowym, jak i również z Państwowym Nadzorem, Inspektorem Nadzoru Budowlanego posiadam i kopię korespondencji każdego pisma. Nie opieram się na słowach, tylko na dokumentach. Ja je wręczę później po spotkaniu Państwa.
Dobrze, powiedział pan na początek, że nie zagraża życiu i zdrowiu, a później, że wojewoda nakazał rozbiórkę, bo zagraża życiu i zdrowiu.
Nic nakazał, wojewoda niczego nie nakazał.
No to zagraża jednak życiu i zdrowiu, czy nie?
Wojewoda nie.
Bo raz pan mówi, że nie, a teraz, że tak.
Wojewoda nie. Jeżeli lądowisko nie funkcjonuje z powodu tego, że LPR wycofał loty, to nie ma zagrożenia dla życia i zdrowia, ponieważ pamiętajcie Państwo, że obok jest sąsiednie lądowisko,
Przepraszam, troszeczkę się łączy, bo tutaj zaprosiliśmy Państwa na konferencję naszego szpitala, a jeśli deweloper ma ochotę, to myślę, że wystosuje do Państwa zaproszenie.
w szpitalu Jana Pawła II. Od 2008 roku deweloper w tym zakresie się nie wypowiadał, ponieważ nabył, tak jak pani dyrektor słusznie powiedziała, w 2018 roku prawo własności i przejął prawo prawomocnej decyzji. I pozwolenie jest ważne, pozwolenie nie. Pozwolenie jest ważne, prawomocne i skuteczne do wykonania. Pozwolenie zamienne, które również dostał deweloper, jest również ważne, prawomocne i wykonalne.
Absolutnie powiem, że nie.
Na dzisiaj mamy konflikt. Są wpisy wszystkie w dzienniku budowy na bieżąco prowadzone.
Co się budowało w tym czasie?
Proszę Państwa, prace przygotowawcze. Nie my, deweloper na dzień dzisiejszy, odkąd nabył teren, przygotował nowe pozwolenie, projekt nowego pozwolenia zamiennego, uzyskał zgodę i decyzję na pozwolenie zamienne. Pani dyrektor oświadczyła, że skierowała pisma do dewelopera w tym zakresie. Oświadczam stanowczo, że żadnego pisma w zakresie uzgodnienia tego, co pani dyrektor mówiła, że wstrzymać posadowienie dźwigu, nie było. Dostali deweloperzy jedyne pismo, że z uwagi na to, że jest COVID, Ma tyle zajęć, że nie będzie organizowała żadnego spotkania z deweloperem. Ale kiedy otrzymała zawiadomienie od pana wojewody, od LPR-u, że będą wstrzymane loty, żadnych działań nie podjęła. Więc ja mówię o rozsądku. Deweloper nie jest organem, czy instytucją, która tylko widzi pieniądze, jakby pani dyrektor to powiedziała. Wiele działań przedstawia w swojej działalności bardzo pozytywnie i działa na rzecz Krakowa. Można zobaczyć wiele różnych inwestycji na terenie Krakowa, które zostały zrealizowane. One podnoszą tylko świetność Krakowa. Możecie Państwo zobaczyć projekt, jaki ma tu być obiekt. Na terenie krzewów, chwastów, tam gdzie Cyganie mieszkali z tabunami, dzisiaj, czy dziś, w najbliższym czasie powstaną piękne budynki mieszkania dla mieszkańców Krakowa. No.